Kurwa, dziewięć minut?
Cześć, siemanko, z tej strony NOLIF. E, witam Was w filmie, który jest dosyć ciężki dla mnie do nagrania. Ostatnio w internecie pojawiło się dużo teorii, dużo filmików na TikToku, na Instagramie czy też na YouTubie e, o mojej zmianie płci. I dzisiaj sobie po tym porozmawiamy. E, po pierwsze, koryguję płeć. Tak, to się wszystko zgadza. Dokładnie w lutym roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego zacząłem brać tabletki hormonalne i bloker testosteronu, przez co moje całe ciało się zmienia a, i tylko ciało. Bo jeżeli oglądaliście filmy Nolifa z roku na przykład dwa tysiące siedemnastego, to ja z charakteru się w ogóle nie zmieniam, zmienia się tylko wygląd, e, także możecie być spokojni. Na samym starcie też chciałem Was przeprosić, bo nie tak to miało wyjść, że dowiadujecie się z TikToków czy z Instagramów właśnie innych osób, a żeby to miało sens, to zacznijmy od samego początku. E, na samym starcie usunąłem wszystkie zdjęcia na swoim Instagramie i zmieniłam awatar na, na siebie po prostu we włosach. Zrobiłem to z tego względu, że chciałem Was po prostu powolutku wprowadzać w, w ten temat, z tego względu, żeby mi było łatwiej, żeby Wam było to łatwiej, przynajmniej tak myślałem. Nie chciałem, żeby było nagle pyk zmiana na Natalię, tylko tak stopniowo Was wdrażać. Dlatego były na przykład Instastory jakieś, dlatego potem był film, bo myślałem, że to będzie super droga, przynajmniej dla mnie na pewno, żeby mi było łatwiej o tym powiedzieć i że dla Was, że będzie po prostu to schodkowo lepiej, jak wejdziecie w to. Ale się myliłam, za co przepraszam. Powinnam od razu nagrać taki film jak teraz. Koryguję płeć, właśnie tak jak powiedziałam, ale na razie jestem na etapie brania tylko tabletek hormonalnych. Od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, podejrzewam, tak, stycznia zaczynam operację. I ktoś powie, no dobra, ale po co ta kontrowersja? Przecież mogłaś wyłączyć kamerkę i nagrywać dalej z głosem i nikt by się nie dowiedział. To prawda, ale nie do końca, bo w styczniu mm, mam operację twarzy, e, będę miała całą twarz zmienioną. To jeszcze by przeszło, ale już w kwietniu bądź maju mam operację zmiany głosu. No i już wtedy by było ciężko ukryć to wszystko. E, no i nagle byście przeżyli szok, jak w jeden dzień by się NOLIF zamienił na Natalię. E, a zależy mi na was, dlatego chciałem to zrobić stopniowo, ale jak już powiedziałem, zrobiłam to źle. Jest dużo kwestii do poruszenia dzisiaj, przepraszam, że patrzę w boki, że w ogóle e, może to być niesystematyczne, niechronologiczne. Chronologiczne jest lepszym słowem, ale się bardzo stresuję i chyba to widać, także przepraszam, rozumiem, że niektóre osoby mogą się czuć, e, jakby powiedzieć, trochę oszukane albo wręcz smutne, że straciły przyjaciela, kolegę, Pamiętajcie, tak jak powiedziałem, że zmieniam się tylko wyglądowo. Z charakteru jestem dalej tą samą osobą, więc nic się tutaj nie zmieni. I teraz najważniejsze, jeżeli chodzi właśnie o te zmiany, to na kanale NOLIF content zostanie ten sam. Będziecie dalej oglądać speedruny, dalej będziecie oglądać serię hardcore i tak dalej. Wszystko, co jest teraz, będzie tak samo, jak było wcześniej. Nic się totalnie nie zmieni, więc jeżeli ktoś się bał, że nagle się zmieni content, no to nie. Na NOLIF C S G O będzie C S G O i powstał kanał Natalii Was Taken i właśnie na tym kanale będą operacje, będą vlogi i różnego rodzaju zmiany, tak żebyście mogli sobie śledzić nasze życie i żebyście mogli śledzić te całe zmiany, bo chciałbym przejść je razem z wami i też chcę pomóc w ten sposób osobom, które zmagają się z tym problemem, w taki sposób, żeby mogły sobie to na przykład obejrzeć i pomyśleć, wow, rzeczywiście da się coś z tym zrobić, jest jakaś droga i dać trochę otuchy, odwagi właśnie osobom, które mają taki sam problem jak ja. Problem oczywiście w cudzysłowie. Zgubiłem się, czekajcie. Dużo osób też pisze, że R I P NOLIF, że już NOLIF umarł. Tak jak powiedziałem, jest to nieprawda całkowita. Wszystko będziemy robić dalej tak samo i zostanie wszystko tak samo. Zdaje mi się, że mówię kilka razy to samo, ale przepraszam, no nie miałem okazji się przygotować do tego filmu. Chciałem, żeby to było jak najbardziej szczere. Kolejną rzeczą, jaką chcę poruszyć, to wiele osób mówi, że jest to dla atencji i wyświetleń. Otóż nie, bo od jedenastego roku życia czuję, że jestem dziewczyną. Bardziej mi się podobało to, jaką rolę dziewczyna pełni w społeczeństwie. Ogólnie bardziej mi się podobało bycie dziewczyną. I na początku to było tak, że myślałem o tym przez jakiś raz na tydzień może, z miesiąca na miesiąc zaczęło się to pogłębiać, aż doszło do takiego momentu, że nie byłam w stanie o niczym innym myśleć i paraliżowało mi to cały dzień totalnie, zabierało chęci do życia. A teraz, od czasu jak wziąłem pierwszą tabletkę, czuję się mega dobrze, czuję się szczęśliwa, wszyscy mi to wokół mówią, że że tak powiem, promienieję, że mam lepsze podejście do świata, że w ogóle częściej się uśmiecham i tak dalej. Także na pewno zmiany są pozytywne. Dużo osób pyta się, co z Sandrą i tutaj ważna sprawa, z Sandrą jestem cały czas. Sandra jest moją narzeczoną i Sandra wie od samego początku. To, co się teraz dzieje, nie jest dla niej w ogóle niczym nowym. Więc jeżeli ktoś się martwił, co z Sandrą, to tak, jesteśmy razem i właśnie na Natalii, zostawię Wam link w opisie. A myślę, że też w jakimś filmie Sandra się pojawi i porozmawiamy sobie o tym, jak to było, żebyście też mieli cały przekrój tego wszystkiego. A propos Natalii właśnie, to chcę nagrywać vlogi troszkę na tym kanale trzecim, właśnie na tym Natalii Was Taken, z tego względu, że w końcu nie muszę odgrywać roli, jak ja to mówię, bo jak byłam Piotrkiem, no to nie chciało mi się nic totalnie, z tego względu, że nie czułam tego, czułam właśnie takie cały, cały czas odgrywanie roli, nie bycie sobą, nic mnie nie cieszyło i nie chciało mi się tego robić po prostu. Teraz mam full energii, chce mi się wszystko, także myślę, że jedyne co zyskacie, to więcej filmów, bo i na Natalii, i na Nolifie i tak dalej, bo wszędzie będę teraz nagrywać, bo Czuję się po prostu dobrze. Rodzice, przyjaciele, wszyscy mnie zaakceptowali. Rafał, mój menadżer, Tomek, mój montażysta, Sandra i wszyscy inni. Bardzo dziękuję, bo jakby nie było nikogo, by było trudniej na pewno, a tak to mogę zawsze z kimś pogadać i jest super. Także dziękuję. Chcę też podziękować całej moderacji, bo oni też wiedzą już od dłuższego czasu z Discorda i z TeamSpeaka, bo robią kawał dobrej roboty, usuwając te wszystkie wiadomości negatywne. W sensie może że nie wszystkie wiadomości negatywne, bo też nie chcę teraz cenzurować. Rozumiem też osoby, które nie rozumieją, że tak powiem. Z tego względu, że no ciężko może być komuś zrozumieć to, że ktoś się źle czuje w swoim ciele, jeżeli taka osoba nie miała tego problemu. Mi nawet jest ciężko to opisać, jakie to jest uczucie. Także rozumiem każdą osobę, która nie rozumie i nie oczekuję, że zrozumie. Nie będę teraz mówić wszystkim, że macie rozumieć i tak dalej. No, no nie, tylko po prostu e, lubię, jak ktoś podchodzi do mnie jak do normalnej osoby i wyrabia sobie zdanie poprzez rozmowę ze mną, czy po prostu traktuje mnie jak drugiego człowieka. I, i to jest ważne dla mnie na pewno. Nie wiem, co mam jeszcze <laughs> mówić tak szczerze. Może jeszcze właśnie tu mam ściągę taką, sobie zerkam cały czas, więc y, pozwólcie jeszcze raz. Nie poruszyłem jeszcze tematu zaimków, a bardzo chciałem go poruszyć. Wiele osób się mnie pyta, jak teraz powinno się do mnie mówić, czy Natalia, czy Piotrek, czy w zaimkach żeńskich, czy w zaimkach męskich. Ja do siebie mówię w zaimkach żeńskich, wszyscy moi znajomi i przyjaciele mówią do mnie w zaimkach żeńskich, ale jeżeli ci będzie lepiej mówić do mnie w zaimkach męskich, to możesz mówić, nie ma problemu. Nie chcę na nikim wymuszać niczego, chcę, żebyście czuli się po prostu tak, jakby się nic nie zmieniło, żebyście mogli do mnie mówić, ja wam będę odpowiadać i ciężko mam wrażenie, że jest to chaotyczne, niespójne i tak dalej i że więcej, myślę, myślę, że więcej po prostu jak o czymś zapomniałam albo czegoś nie poruszyłam, to będzie to wszystko na kanale Natalii. <laughs> I, i chyba to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia już w normalnym filmie na kanale NOLIF, czyli jakiś speedrunner versus. Dziękuję też wszystkim youtuberom za wsparcie, którzy tam się odezwali w komentarzach, czy tam też fajne, miłe słowa powiedzieli na YouTubie. Dobra, cześć!
Nie, pomimo tego, że ja już o tym mówiłem, nie? Że, że miesiąc temu mi ktoś o tym powiedział, tylko że dostałem info, że będzie miał, czy miała inaczej na imię, to kurwa, ja mówię, a co jeśli to jakiś eksperyment społeczny, nie? Wiecie, tak na zasadzie, że, że puszczasz jakąś plotkę i patrzysz, jaki jest odbiór, a potem mówisz, haha, zostaliście sprankowani, cokolwiek. Więc mówię, kurwa, ty, poczekam, aż rzeczywiście się chłop czy chłopka do tego yy, ustosunkuje. Zresztą mogę mówić chłop, bo powiedział, że mu to nie przeszkadza. Zresztą nawet jakby mu to przeszkadzało, to wiesz, o co chodzi, no. Yy, no nic, no. Moim zdaniem ludzie go nie zaakceptują, bo, bo Polska jest takim kurwa krajem osiemdziesiąt lat do tyłu. No. Hmm. Kontentowo też kurwa, ja nie wiem jak, jak to się jak to się yy, jak to się rozwiąże, bo ja, ja, jest pewna zależność, nie? Jak mamy, jak mamy powiedzmy chłopaka i, i dziewczynę i dziewczyna robi na YouTubie, no zazwyczaj tak jest, no i są wyjątki, odstępstwa od reguły, nie? Że nie wiem, że masz kobietę, która nagrywa vlogi, jak jeździ trakiem, ale dużo kobiet nie jeździ trakiem, nie? Yy, no, to masz na przykład kobiety, które się ba- bardziej branżą beauty zajmują, czy coś. Yy, no i takie, no i takie, że tak powiem, taki content oglądają inne dziewczyny, nie? Oglądają inne dziewczyny, albo mężczyźni oglądają, bo ta laska jest dla nich atrakcyjna. A tu będą, kurwa, faceci ogólnie są bardziej, moim zdaniem, tacy, tacy na nie, jeśli chodzi o wszystko, co nie jest naturalne i kurwa, jak Pan Bóg powiedział. Chociaż Bóg nie istnieje, no ale to whatever. I... I nie wiem, no. Bo faceci, bo jak jesteś facetem i oglądają cię faceci, to poniekąd to im mówią, aha, śmieszny ziomek, pójdę z nim kiedyś na piwo czy coś, a z... Nie wiem, no. Nie widzę, żeby jej czy mu poszło dobrze na YouTubie od tego momentu. A z drugiej strony chyba każdy ma prawo, żeby być zadowolonym, nie? Z siebie. Oczywiście też jest, też jest coś takiego, że, że mniejszości zazwyczaj ze sobą solidaryzują, więc nie zdziwiłbym się, jakby teraz był przypływ wszystkich osób, które powszechnie to akceptują i propagują, albo mają podobną sytuację, albo są powiedzmy z tego środowiska L G B T i, i, i kochajmy wszystkich i walczmy, zwalczajmy hejt, że będą go tylko na przekór oglądać, czy ją będą na przekór oglądać, yy, bo trzeba swoich wspierać, nie? Więc no, no ogólnie jest to naprawdę, jeśli chodzi o skalę polskiego internetu, bardzo duży ruch. Yy...
Tylko z drugiej strony, wiesz, to też nie jest ruch na zasadzie, jak ja bym teraz wyszedł z domu i nie wiem, poleciał do, do Peru, wchodzić na Machu Picchu i, i mieszkać w tipi, w jakimś tam namiocie, bo tego można uniknąć, mógłbym nie robić, nie? A z drugiej strony, jeśli natura i zdrowy rozsądek tak mu kazała, żeby być nią, no nic, no nie moje życie, niech każdy sobie robi jak chce. Ja tego typa w ogóle nie poznałem nigdy, nie? Czy, czy tej typiary. No kurwa, mam, mam mętlik. E, więc no. No chuj. Niech, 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 niech się wiedzie, nie? Niech się wiedzie, czas pokaże. Podziękuj. Za co masz podziękować? Anonimowe super podziękowanie. Dla mnie zmiana płci to jakaś abstrakcja i zaburzenie. No na pewno jest to zaburzenie. Jeśli ty mentalnie czujesz się kobietą, a masz ciało mężczyzny, to jest to zaburzenie, nie? No jest to zaburzenie, dlatego popełniałem te operacje, żeby się... Żeby naprawić to, co natura zjebała, nie? Może na groby byś pojechał, czy wyjebane masz? Wyjebane mam. No. Więc no.
Będzie C, przepraszam, no.
No dobra, to jak chcesz ogólnie NOLIF, jak chcesz być kobietą, to cię będziemy traktować jak kobietę. Już na samym starcie chciałem powiedzieć, że jesteś obrzydliwie brzydką kobietą. Ba. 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 To nie no, tu wszystkie kobiety traktujemy tak samo. Jak ktoś chciał się zapisać do tego, do, do klubu kobiet, to musimy go tutaj potraktować, jakby był dziewczyną od zawsze, nie? No. Równouprawnienie. Tu kurwa na prawo i lewo rozdajemy tyle samo, nie? No. Skoro góry brzydka, to co będzie na dole? No, kurwa, nie chciałbym się w to zagłębiać raczej. Ale no, pewnie jak, wiesz, no, medycyna ogólnie estetyczna jest na takim, na takim poziomie. Wiadomo, że ziomek będzie dziwnie wyglądał, jeśli ma rysy twarzy mężczyzn. Mężczyźni przede wszystkim różnią się szczęką, yy, No są, no są różnice, nie? Są różnice. Więc jeśli mówił, że bierze bloker testosteronu i nie wiem, co on tam bije, żeby... Jakie żeńskie hormony, no to tak kurwa trochę no wygląda niesymetrycznie, nie? Więc no. Będzie miał tą operację twarzy. Chyba w czerwcu, nie, w kwietniu? Nie wiem, nie pamiętam, w styczniu. No gdzieś tam będzie miał. Git, kurwa, niech się wiedzie, no nie, niech ludzie będą szczęśliwi w końcu. Kurwa, kim ma się przejmować? Wami? Że ktoś mu przyjdzie i napisze: o, ty kurwo? Wyjebane w to. Ale ogólnie, tak szczerze, ma bardzo duże predyspozycje. Ja nie wiem za bardzo, bo nie oglądałem jego materiału, ale jeśli jest, jeśli jest przeciętnie mądrym facetem, inteligentnym, tak teraz będzie kobietą, to jest szansa, że pierdolnie jakiś rekord na inteligencję, nie? Ulica go rozliczy? Chuj do dupy cię rozliczy. Jednak hormony nie zmieniają ci budowę kostnej, jedynie operację? No tak. Więc no. No tyle no. Bardzo mnie dziwi komentarz Karolka, który napisał: trzymaj się. Najważniejsze to być i czuć się sobą, musi się układać. Oczywiście Karolek to jest osoba, która parę lat temu nagrała film taki... Bo to, czy on był homofobiczny, czy nie homofobiczny, czy on się postawił na przekór yy, tej tendencji L G B T, która jest i akceptowania wszystkiego, to jest jedno, ale dwa, że ten film był bardzo pozbawiony sensu. Wiecie, bo ja, ktoś może przyjść i powiedzieć, yy, ktoś może przyjść i powiedzieć, nie jestem za tym, żeby geje adoptowali dzieci, bo to, to, to i to. I ty możesz się z tym zgadzać albo nie zgadzać. A jego film polegał na tym, no nie jestem za tym, żeby homoseksualne osoby adoptowały dzieci, bo i jego rozumowanie było na poziomie, bo to głupie pedały. Więc no, albo ziomek dużą metamorfozę przeżył, albo tego nie rozumiem, nie? Karolek populizm <laughs> zajebał protokół ratowania kariery. Karolek ostatnio nagrał, że przeprasza i zmienił zdanie. Okej. Okej. Nie no, raczej ślubów kościelnych nie będą brali. Chyba nawet tego, do tego nie dążą, nie?